He took flight and rose above all. He changed the game and became a legend.
Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Jordan Challenge, odcinek już numer sześć, w którym to zobaczymy mecz z trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Chicago Bulls kontra Portland Trail Blazers, mecz w Chicago, mecz pierwszy finałów dziewięćdziesiąt dwa i niesamowity popis Michaela Jordana. W tym challenge'u musimy zdobyć trzydzieści pięć punktów, ale trzydzieści pięć punktów w pierwszej połowie tego spotkania plus sześć trójek w pierwszej połowie tego spotkania i mało tego, musimy utrzymać Clyde'a Drexlera poniżej dwudziestu punktów. Każde z tych wyzwań jest mega, każde z tych wyzwań będzie mega trudne, szczególnie utrzymanie Clyde'a Drexlera poniżej dwudziestu punktów, ale okej, to już jest nieważne. Zaczynamy. W takich składach wyjdą obie drużyny na ten mecz. Terry Porter, Clyde Drexler, Jerome Kersey, Buck Williams. To był niesamowity skład z pewnością drużyny Portland Trail Blazers, no i skład Chicago również świetnie znany. Dobra, no to jedziemy. Finały dziewięćdziesiąt dwa oczywiście. Jordan w tych finałach chciał obronić zdobyty tytuł rok wcześniej, w którym pokonał w finale Los Angeles Lakers. Dwa odcinki temu mieliśmy okazję o tym porozmawiać, także jeśli tego nie widzieliście, polecam sobie to sprawdzić. Pierwszy mecz, oczywiście przewaga parkietu po stronie Chicago, więc gramy w Chicago. No i co się działo tak właściwie w tym roku, co się działo w tych playoffach, bo pewnie każdemu z was się wydaje, że właściwie okej, Jordan był mega, Jordan był niesamowity, Jordan wykonując takie niesamowite popisy strzeleckie, jak to, co musimy zrobić w tym challenge'u, i może się przez to wam wydawać, że on wygrywał te finały, dochodził do tych finałów z łatwością. Otóż tak nie było i tak nie było też w tym roku. Pierwsza runda playoffów, okej, ona była łatwa. Chicago pokonali wtedy drużynę Miami Heat, dla której wielkim sukcesem był sam awans do tych playoffów. Zesweepowali ich trzy do zera oczywiście, bo jesteśmy cały czas w prehistorii. dziewięćdziesiąty drugi rok, pierwsze rundy playoffów grano jeszcze wtedy do trzech zwycięstw. Nie wiem, czy nie warto by było wrócić do tego systemu, ponieważ te pierwsze rundy playoffów w ostatnich latach bywają mega nudne, także można by te męczarnie niektórych drużyn skrócić. No ale dobra, jest jak jest, trzy zero Miami Heat pokonani, no i wtedy wielka, niesamowita przeszkoda na drodze Chicago Bulls, czyli drużyna New York Knicks, która niespodziewanie urwała Chicago nie tylko pierwszy mecz, co było mega niespodzianką, ale również dwa inne i w tą serię Chicago skończyli z wynikiem cztery Także już mega męczarnie. Do tego dochodzi jeszcze finał konferencji z Cleveland Cavaliers, dobrze znanymi Cleveland Cavaliers Jordanowi, i tam ci Cleveland Cavaliers urwali Chicago dwa mecze. I dwa też mecze udało się urwać Portland Trail Blazers w tym finale. Także również nie bez problemów, ale ta seria z Nowym Jorkiem, w szczególności siedem spotkań, to było coś mega trudnego dla drużyny Chicago Bulls, dla drużyny Michaela Jordana, bo to jak doskonale wiecie, zdobyć mistrzostwo, wygrać cokolwiek w sporcie jest mega trudno, ale utrzymać ten poziom i utrzymać się na tym najwyższym poziomie jest jeszcze trudniej. Drużynom N B A nie zdarzało się to często. Do tego momentu, czyli do dziewięćdziesiątego drugiego roku, do tych finałów, tylko cztery drużyny były w stanie tego dokonać. A tutaj niesamowity dunk Michaela Jordana, naprawdę fenomenalny. Fenomenalny, jeden z lepszych w tej serii, ale spoko. Będzie jeszcze w tym odcinku najlepszy dunk z tej serii, także poczekajcie. No i wracając do tego, o czym mówiłem, czyli cztery drużyny do tej pory, do dziewięćdziesiątego drugiego roku zdobyły dwa mistrzostwa z rzędu. Była to drużyna George'a Micana, Minneapolis Lakers, dwukrotnie im się to udało. Oczywiście drużyna Boston Celtics z Billem Russellem, gdzie oni zdobyli osiem mistrzostw. Także coś nieprawdopodobnego, coś niesamowitego. osiem mistrzostw z rzędu. Kosmos po prostu, ale oczywiście liga była mniejsza. Do tego dochodzi jeszcze osiągnięcie Lakersów, Magica Johnsona, już nie Minneapolis Lakers, a już Los Angeles prawilnie Lakers. No i ostatni wyczyn niedawno, patrząc przez pryzmat roku dziewięćdziesiątego drugiego, otóż drużyna Detroit Pistons i dwa mistrzostwa, po których właśnie Chicago zaczęli zdobywać swoje tytuły, także tak to wyglądało, było to niezwykle trudne i mało powiedzieć niezwykle trudne, to jeszcze naprzeciwko Michaela Jordana był sam Clyde Drexler, jeden z najlepszych zawodników na pozycji numer dwa w historii N B A. No i właśnie, pozycja numer dwa, ta sama co Michael Jordan, także już możecie sobie wyobrazić, jakie były niesamowite emocje już związane z samym matchupem Clyde'a Drexlera i Michaela Jordana. Możecie sobie wyobrazić, jak porównywano obu tych zawodników. Zresztą w N B A, ogólnie w sporcie nawet bardzo się lubi porównywać różnych zawodników, szczególnie na różnych pozycjach, centrów do rozgrywających i tak dalej, i tak dalej, kto jest lepszy. No tutaj mamy idealne porównanie obu gości, obaj na tej samej pozycji, obaj mniej więcej bardzo podobni fizycznie, no i który jest lepszy. Wtedy jeszcze nie można było w stu procentach powiedzieć, że Michael, i gdy mówiło się właśnie o ich pojedynku, to w czym był lepszy Clyde Drexler? Przede wszystkim lepiej rzucał za trzy, bo Michael Jordan nie był nigdy specjalistą w tym temacie. No i właśnie, wystarczy powiedzieć Michaelowi Jordanowi, że jest ktoś w czymś od niego lepszy, że on czegoś nie potrafi zrobić. No i proszę bardzo, mamy to trzydzieści pięć punktów w pierwszej połowie i sześć trójek w pierwszej połowie. Są to dwa rekordy finałów N B A, w tym jeden niepobity do dziś. Drugi, czyli sześć trójek w pierwszej połowie, został pobity w dwa tysiące dziesiątym roku przez Raya Allena. I spójrzcie tylko przez pryzmat tego, kim był Michael Jordan do tych finałów. Tak naprawdę on nie był specjalistą specjalnie rzutów za trzy punkty, a był w stanie w pierwszym już meczu serii, gdy tylko porównywano go do Clyde'a Drexlera, gdy mówiono, że nie jest specjalistą, jeśli chodzi o rzuty trzypunktowe, pobić rekord N B A. Owszem, tych rekordów jest multum, tam można pobijać nawet ilość kroków zrobionych w pierwszej połowie, no ale coś tutaj było na rzeczy. Ktoś taki jak Michael Jordan, to był ten dunk, o którym wam wspominałem, niesamowity dunk, najlepszy w tej serii. Mega, na trzech niemal obrońcach Portland Trail Blazers, no i nie dostaliśmy z tego dunka powtórki, no nad tym ubolewam niesamowicie, no ale trudno, trzeba z tym żyć, no i okej. Tak to wyglądało, Michael Jordan dostał wyzwanie, a jak on reagował na wyzwania, po prostu miażdżył, no i zmiażdżył Portland Trail Blazers w meczu numer jeden, no i niespodziewanie byki wyluzowani przegrali mecz numer dwa w tej serii, co było wielką niespodzianką, bo w pierwszym meczu przy takiej postawie Michaela Jordana był po prostu knockout, no ale tak się też czasem zdarza, że czasem trzeba po prostu przegrać, a to był wielki problem, jeśli chodzi o finały N B A wtedy, ponieważ one były rozgrywane starym systemem i to jeszcze do niedawna w N B A rozgrywało się to tym systemem, czyli dwa mecze u siebie, trzy, aż trzy mecze na wyjeździe i dopiero z powrotem dwa mecze u siebie, więc ta przewaga parkietu wydawała się złudna, bo wystarczyło jeden z pierwszych dwóch meczów przegrać i już macie sytuację, w której gracie trzy razy z rzędu na parkiecie przeciwnika i mało tego, jak przegracie wszystkie trzy mecze, nara mistrzostwo i wasza przewaga parkietu idzie w łeb i to momentalnie to nie jest tak, że traci się przewagę własnego parkietu, mało tego, zyskuje ją rywal. No na szczęście to już zostało zmienione i teraz gramy systemem dwa mecze u siebie, dwa na wyjeździe i potem po jeden, a tutaj niesamowita sytuacja, bo oczywiście w challenge'u zostało mi tylko jedno do wykonania, czyli utrzymać Clyde'a Drexlera poniżej dwudziestu punktów. Tutaj mamy punkt numer osiemnaście, a tego czasu jeszcze zostało mnóstwo. Zobaczcie, pięć i pół minuty, ponad pięć i pół minuty do końca czwartej kwarty i Clyde Drexler zdobywa punkt numer dziewiętnaście i teraz nie mógł po prostu trafić nic. By ten challenge udało mi się zaliczyć, było ciężko, mało tego, bo ciężko nawet wygrać ten mecz, bo oczywiście to jest również warunkiem wykonania tego challenge'u, ale ja będę próbował, ja będę się starał. Tutaj Michael Jordan musiał znowu się wziąć do roboty. W pierwszym meczu tej serii, w oryginale oczywiście, rzucił tylko trzydzieści dziewięć punktów, później tak naprawdę nie musiał za bardzo grać na parkiecie, ale tutaj bronimy Clyde'a Drexlera po raz kolejny. Udało się tym razem. No, z nożem na gardle te ostatnie minuty czwartej kwarty były grane i Michael Jordan, proszę bardzo, sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu, wspaniały dunk. Już go niejednokrotnie widzieliśmy w tej serii dunkującego właśnie w taki sposób. Także zapraszam Was do obejrzenia oczywiście poprzednich odcinków. Mało tego, nawet zrobiłem taką playlist, czyli można sobie włączyć pierwszy odcinek i oglądać, a tu stała się rzecz straszna. Dwie i pół minuty do końca i Clyde Drexler zdobywa dwudziesty pierwszy punkt, czyli challenge Nieudany. Challenge to klapa. Mimo trzydziestu pięciu punktów w pierwszej połowie, sześciu trójek. Niestety nie udało mi się utrzymać Clyde'a Drexlera poniżej dwudziestu punktów, no ale spróbujemy jeszcze ten mecz wygrać. W końcówce pomógł mi w tym John Paxson, był po prostu fenomenalny. No a jeśli chodzi o samą serię finałową, to jak wspominaliście pod poprzednimi filmami, przy każdym dowiadujecie się czegoś nowego, zawsze warto coś zobaczyć. Jeśli ja bym miał wam polecić coś, co można zobaczyć z tej serii, to poza tym meczem oczywiście numer jeden, a właściwie pierwszą połową, gdzie Michael Jordan bije ten rekord, który należał do Elgina Baylora, czyli trzydzieści trzy zdobyte punkty i ten rekord był niepokonany od sześćdziesiątego drugiego roku. Także to jest jedna rzecz, do tego dochodzi sześć trójek, także to zobaczyć trzeba, pierwszą połowę tego spotkania i ten charakterystyczny gest wzruszania ramionami przez Michaela Jordana, tak jakby nie wiedział, jak to się stało, że on wszystko po prostu trafiał, nie wiedział, skąd to się bierze, mało tego, nie wiedział, kiedy będzie kolejny odcinek tej serii. Taki był to mniej więcej gest. To poza tym warto sobie zobaczyć jeszcze czwartą kwartę meczu numer sześć. Tam byki przegrywały sześćdziesiąt cztery do siedemdziesięciu dziewięciu, czyli piętnastopunktowa strata. No i udało im się to odrobić. Fenomenalny comeback, jeden z najlepszych w historii finałów. Wygrali czwartą kwartę, mistrzowie czwartej kwarty, brzmi znajomo, czternaście do trzydziestu trzech. Polecam sobie to obejrzeć. No i co? Polecam również obejrzeć kolejny odcinek tej serii, który będzie już niedługo i zagramy sobie M J-em już z numerem czterdzieści pięć, także będzie się działo. Niestety finałów z Phoenix Suns nie zobaczymy przez kłopoty licencyjne prawdopodobnie z Charlesem Barkleyem, ale to jest temat na zupełnie inną historię. To było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!